Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego otrzymała zgłoszenie dotyczące nieautoryzowanego wykorzystania systemu łączności służącego do zarządzania ruchem kolejowym w Polsce. ABW prowadzi swoje czynności wyjaśniające, współpracuje w tym zakresie ze spółką PKP, ale również Policją, Urzędem Komunikacji Elektronicznej oraz Służbą Ochrony Kolei. Czynności zmierzają do wyjaśnienia tego incydentu i jego natury. W tej chwili nie wykluczamy żadnych scenariuszy.
Czyli także scenariusza gruzińskiego, <laughs> ale tak na poważnie. Bo okazuje się, że żeby zdestabilizować ruch kolejowy w naszym małym imperium, wystarczy wydatek rzędu kilkuset złotych. No więc ten rzekomo wielki atak hakerski na kolej można przeprowadzić bardzo tanio. Nagrane 3 tony, nadajnik Baofeng, tani, albo laptop z SDR i jazda samochodem w różnych miejscach kraju. Takie operacje najlepsze są.
Mówię ci. Najlepsze. Z siusiaczkami.
<laughs> Witam Was. Zacznijmy od wyjaśnienia, co to jest system radio-stop. Radio-stop. System zabezpieczania ruchu kolejowego stosowany przez PKP. System umożliwia zatrzymanie będących w ruchu pojazdów trakcyjnych w miejscu, gdzie zachodzi zagrożenie dla bezpieczeństwa ruchu. Za pośrednictwem urządzeń samoczynnego hamowania pociągu następuje wówczas zahamowanie wszystkich pojazdów trakcyjnych znajdujących się w zasięgu urządzenia. A w praktyce wygląda to tak.
Przełączamy na kanał 10 i po kolei wciskamy skrajne przyciski wywołania selektywnego. I wdrożone zostało hamowanie nagłe. Tak to by wyglądało w pociągu, który ten alarm odbierze. Dzięki czemu może nie dojść do katastrofy, do przykrych następstw. Jest to automatyczne nadanie sygnału alarmowego.
Czyli w normalnych okolicznościach sygnał jest emitowany wtedy, kiedy zachodzi jakieś niebezpieczeństwo, na przykład coś leży na torach. No i wtedy wszystkie składy w okolicy hamują z automatu. No i problem jest w tym, że do systemu jest stosunkowo łatwo się podpiąć i to przy minimalnych kosztach. Jak to działa? Wystarczy radiotelefon VHF, okolice 150 MHz za kilkaset złotych. Sygnał radio-stop znajdziemy m.in. na YouTube. W necie są rozpiski używanych częstotliwości. Każda linia ma inną. Hamowanie składów, które odebrały sygnał, odbywa się automatycznie, bez udziału maszynisty. No i zobaczcie, te sprzęty zaczynają się od 250 zł. A częstotliwości podane są na tacy na stronie internetowej Urzędu Komunikacji Elektronicznej.
Służba Ochrony Kolei twierdzi, że radiostop wymaga sprzętu, wiedzy i sygnału. Ta, jasne. Tyle że UKE publikuje wszystkie częstotliwości, a sygnał i częstotliwość na danej linii można ustalić z nasłuchu 150 MHz. Radiostop jest bowiem każdorazowo testowany przy starcie lokomotywy. Czyli ktoś jeździ po Polsce, nasłuchuje sygnały na konkretnej częstotliwości i zatrzymuje składy kolejowe, które znajdują się w okolicy nadajnika. A jakby tego było mało, to emituje hymn Rosji. Tutaj mamy nagranie z nastawni kolejowej. Ale co do samych sygnałów radiostop, to pan Stasiu uspokaja.
Należy wskazać, że to zdarzenie nie rodziło zagrożeń dla zdrowia i życia pasażerów podróżujących pociągami oraz nie stanowi w tej chwili zagrożenia dla ruchu kolejowego w Polsce.
O ile tego typu akcje nie doprowadzą bezpośrednio do kolizji, no bo w końcu wszystkie składy w okolicy staną, no to mamy jednak podkopanie poczucia bezpieczeństwa u obywateli. To samo tyczy się podkopania relacji państwo-obywatel, gdzie nagle tysiące ludzi będą się spóźniać do pracy, do szkoły, nie będą mogli załatwić swoich spraw, będą mieli rozwalony dzień i kłopoty w życiu prywatnym i zawodowym. To jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczna sytuacja. No i teraz pytanie, czy to mogłaby być akcja służb, taka wewnętrzna, by przesunąć wybory. Mówię to dlatego, ponieważ ten argument bardzo, ale to bardzo często się powtarza przy różnych incydentach, które ostatnio jest coraz więcej. Otóż osobiście uważam, że nie, że to nie ma sensu, ponieważ po pierwsze, to mimo wszystko nie jest kaliber, by był powodem przesunięcia wyborów, a po drugie, to jednak działa na niekorzyść partii rządzącej, no bo jakby nie tłumaczyć ludzi u korytek, to pokazuje to byle jakość państwa. Na tu i teraz zatrzymano dwóch mężczyzn. Sygnał miał być nadawany z ulicy Radosnej w Białymstoku. Jestem <laughs> bardzo ciekawy, jak to jest daleko od ulicy Szkolnej. Chociaż może rzucimy sobie mapkę na ekran na momencik i zobaczymy, jak to jest daleko od torów kolejowych. Mieli w domu odpowiednie sprzęty, podobno też byli napruci. No i teraz pytanie, czy to oni sobie urządzali rajdy po całej Polsce, czy tak całkowitym przypadkiem kilka bądź kilkanaście osób wpadło na ten sam pomysł w tym samym czasie. Bo jeżeli tak, to możliwości jest niewiele. Albo Gruzini, Rosjanie, przepraszam, no bo w końcu tydzień temu pisaliśmy o tym, że coś tam przy pociągach było kombinowane.
Tak jak mówiły osoby ze służb, to nie musiała być akcja docelowa, to rzeczywiście mogła być próba zajęcia polskich służb, by przeprowadzić inną operację, jakieś testowanie. Zobaczymy. To musi być ten warunek, prawda? Nagle osoby w tym samym czasie wpadają na ten sam pomysł. No, ewentualnie ktoś skorzystał z odpowiednich okoliczności i próbuje <laughs> wygenerować potrzeby na nowy system. Któż to wie? No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, to zapraszam Was na zakładkę wideo, byście mogli sprawdzić, czy nie ominął Was żaden z ostatnich filmów. Zapraszam na mojego Twittera. Nie ma tych wpisów. Wiem, że obiecywałem kilka dni temu. Jestem jeszcze 2,5 <laughs> dnia sam w domu. Może sobie w nocy też coś popiszę, więc wszystkie ambitniejsze wpisy będę Wam reklamował tutaj na YouTubie na końcu. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.